Parkowanie skośne przodem jest w sumie najłatwiejszym parkowaniem, jakie możecie dostać do wykonania na egzaminie na prawo jazdy. I parkowanie skośne przodem to jest łatwiejsza wersja parkowania prostopadłego przodem. Więc rzeczy, które nam pomagają przy tym parkowaniu, są identyczne. Czyli tak, pierwsza rzecz, która nam pomaga, to jest odpowiednia odległość od samochodu, za którym będziemy parkowali. No i jeżeli ta odległość będzie wynosiła w okolicach dwóch metrów, to jest ok. Ważne, żebyście nie podjechali sobie zbyt blisko. No a druga rzecz, która nam pomaga, to jest moment, w którym zaczynamy wjeżdżać w miejsce parkingowe, czyli odkręcać kierownicę. No i to, co Wam mówiłem przy parkowaniu prostopadłym przodem, ja polecam Wam raczej spóźnić ten moment odkręcenia kierownicą, niż zrobić go zbyt wcześnie. Bo nawet jeżeli ten moment odkręcenia kierownicą spóźnicie, no to znowu wylądujecie sobie na samochodzie, który jest za miejscem parkingowym. Ale korekta z tego miejsca jest banalnie prosta, czyli wrzucamy sobie wsteczny, wycofujemy w tym momencie, tak jak widzicie na filmie, w przeciwnym kierunku niż przed momentem. No i znowu, tak jak widzicie na filmie, samochód w zasadzie ustawił mi się prawidłowo do zaparkowania. Przy czym, jeżeli chodzi o parkowanie skośne, to w większości przypadków będziecie w stanie zaparkować w miejsce bez korekty, dlatego że mówię, to parkowanie jest naprawdę banalnie proste. No i rzecz ostatnia, wyjazd z miejsca parkingowego. To pamiętajcie tutaj również, że zawsze wyjeżdżacie sobie w kierunku, z którego przyjechaliście. Czyli w tym momencie ja sobie wycofuję w stronę prawą, a będę jechał w stronę lewą. Także dobrego parkowania Wam życzę. Na koniec zapraszam na stronę panie jacku kropka p l, czyli na moją stronę. Zapraszam do Mieleckiego i Rzeszowskiego Skręcika, czyli mojej szkół nauki jazdy. Zapraszam na G dwa A. Jeżeli gracie w gry komputerowe, to G dwa A jest dla Was. Linki znajdziecie w opisie filmu. No i pozdrawiam. Pa!